Alexis de Tocqueville powiedział kiedyś: amerykańska demokracja przetrwa dopóty rząd nie zrozumie, że może przekupywać obywateli ich własnymi pieniędzmi. Może to lekka parafraza, ale mniej więcej taki był sens jego wypowiedzi. Warto zaznaczyć, że w tamtych czasach jeszcze państwa socjalne, takie państwa dobrobytu rozdmuchane do granic możliwości, były jeszcze czymś, o czym futurystom się nie śniło. Żyjemy jednak w XXI wieku, gdzie jest to coś normalnego. Jednakże chciałbym zauważyć, że to, co obecnie robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, jest czymś więcej niż zwykłą kiełbasą wyborczą. Oni nie obiecują, że dadzą nam kiedyś pieniądze, oczywiście zabrane wcześniej innym obywatelom lub często tym samym. Oni rzeczywiście te pieniądze dają. I to tuż przed wyborami. Zrobili ten manewr przy eurowyborach, co miało wymierne skutki, zrobią znów na jesieni. Jak? Dlaczego? I jaki będzie tego efekt? No cóż, zapraszam do oglądania. Przyjrzyjmy się najpierw eurowyborom, zanim pójdziemy do tych parlamentarnych. Otóż one były unikatowe z dwóch różnych powodów. Po pierwsze, frekwencja przebiła dwukrotnie to, co dotychczas mieliśmy w czasie eurowyborów, które nie cieszyły się nigdy zbyt dużą popularnością. Natomiast druga rzecz to to, że w kwietniu rząd w ekspresowym tempie przygotował doskonałą kiełbasę wyborczą. 4 kwietnia ustawa została przegłosowana przez Sejm, 12 klepnięta przez Senat. Na końcu 23 kwietnia podpisał ją prezydent. Tak, każdy emeryt i rencista otrzyma trzynastkę, dodatkowe świadczenie, które dziwnym trafem wpłynie na jego konto w maju. Z pozdrowieniami od Jarosława Kaczyńskiego. Kiedy emeryci dostali wprost tak dużą gotówkę, to nic dziwnego, że frekwencja wśród tej grupy była rekordowa. 50 i 60 plus latkowie pobili tak naprawdę wszelkie rekordy frekwencji. I obie te grupy wiekowe w zdecydowanej większości zagłosowały na PiS. Ta kiełbasa wyborcza kosztowała 11 miliardów złotych i przyniosła wymierne efekty. Najwyższa frekwencja wśród tej grupy i największe poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości. Cóż, no dwa dodaje się do dwóch, wszystko jest oczywiste. PiS użył 11 miliardów złotych z budżetu, oczywiście żadna inna partia nie ma do dyspozycji do porównywalnych kwot, tylko po to, żeby wprost przekupić obywateli do tego, żeby poparli go dalej. Ale mało tego, szykuje coś jeszcze droższego i jeszcze większego już tej jesieni. Warto też zauważyć, że PiS tak naprawdę zmiażdżył wszelką konkurencję na wsi, wśród ludzi najstarszych i najsłabiej wykształconych. Nie chodzi teraz tutaj o to, żeby jakkolwiek polaryzować wyborców, że a ci, co głosują na PiS, to wyłącznie ze wsi, niewykształceni i starzy. No nie do końca tak jest, bo PiS ma bardzo duże poparcie w każdej grupie wiekowej, jednak w tych kilku, powiedzmy wyszczególnionych grupach, to poparcie szczególnie się uwidacznia. No i czy wynika to z tego, że taki przeciętny polityk PiSu, czy też Jarosław Kaczyński, czy też inni tak naprawdę włodarze tej partii doskonale rozumieją prostego człowieka, jego potrzeby i tak ze szczerego, dobrego serca chcą do niego dotrzeć i mu pomóc? Czy może jest to kalkulacja polityczna, która ma im zapewnić jak najdłuższe utrzymanie się u władzy?
Cóż, a być może to po prostu wypowiedzi liberałów, którzy tej klasy rolniczo-robotniczej w ogóle nie szanują i w ogóle nie potrafią trafić do prostego człowieka? Oto przykład takiej wypowiedzi. Na prowincji w niektórych regionach Polski króluje ogromnie degradujący model życia. Mówiąc żartem, często wychodka nie ma, ale wideo musi być. Wyróżniamy się w Europie liczbą magnetowidów. Ludzie pracują, jeżeli jeszcze jest praca, wracają do domu, piją wódkę i oglądają pornosy. Robią to też dzieci. Któż mógłby powiedzieć coś tak obrzydliwego i krzywdzącego o mieszkańcach prowincji? Czy to był Donald Tusk? Grzegorz Schetyna? Robert Biedroń? Skąd? Był to Jarosław Kaczyński. No, co prawda jest to wypowiedź sprzed ładnych paru lat, natomiast czy on całkowicie zmienił swoje postrzeganie ludności drobnych miasteczek i wsi, czy może po prostu przez to, że ma takie postrzeganie tych ludzi, zdecydował się na tak bezpośrednią i prostą kampanię. Damy wam pieniądze. Czego chcecie? Pieniędzy. Damy wam pieniądze. Proszę o to pieniądze. Może brzmi to trywialnie i głupio, ale działa. I to działa bardzo dobrze. Wybory do parlamentu naszego krajowego, nie europejskiego, odbędą się prawdopodobnie 13 października. 500 plus na pierwsze dziecko zostanie wprowadzone z dniem 1 lipca, ale od tego dnia do 30 września będzie można składać wnioski o to, żeby to świadczenie zostało przyznane. Zostanie ono wypłacone, zgadliście, od początku do drugiego tygodnia października, gdzie tak naprawdę zaraz tuż, tuż będą wybory. I zostanie ono wypłacone z wyrównaniem od lipca, to znaczy, że 3 albo 4 takie świadczenia wpłyną na konta Polaków dokładnie tuż przed samymi wyborami. Taki zastrzyk 1500 albo 2000 zł od pana prezesa naczelnika. Zrobi wrażenie? Zrobi. A co najważniejsze, w grupie 30 i 40-latków, czyli ludzi, którzy najczęściej mają już właśnie dzieci, no to poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości jest do tej pory najmniejsze i być może rzeczywiście uda im się to odwrócić. Nie sądzę też, żeby do tej pory emeryci zdążyli się masowo od Prawa i Sprawiedliwości odwrócić. Tak naprawdę mają wtedy w kieszeni wszystkie grupy wiekowe, co może im dać doskonały wynik. Moim zdaniem prawdopodobnie sięgną po większość konstytucyjną. Każdy, kto opanował dedukcję, no nie wiem, na poziomie podstawówki albo może przedszkola, domyśla się, że pierwszych dzieci jest najwięcej. Jeżeli więc bezwarunkowo przyznamy 500 plus na pierwsze dziecko, to koszt programu wzrośnie. Ile wzrośnie? Dwukrotnie? Nie, trzykrotnie. Zamiast 9,6 miliarda czy kilkunastu miliardów, będzie to 30 miliardów złotych rocznie. Przynajmniej takie są szacunki Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej na rok 2020. Wow, niezłe pieniądze. I prawdopodobnie wystarczające, żeby wygrać wybory w Polsce. To znaczy, traktując demokrację tak czysto instrumentalnie, podejrzewam, że gdyby ktoś tutaj, jakiś miliarder powiedział, że hej, ja wam dam po 5000 od łebka, tylko głosujcie na mnie, to prawdopodobnie te wybory by wygrał. Natomiast mało kto jest chyba chętny zainwestować takie pieniądze, już pomijając to, że w świetle prawa byłoby to w Polsce nielegalne, Natomiast to, co robi PiS, jakąś pokrętną logiką, jest legalne. I może to robić, dopóki trzyma się u władzy, bo żadna inna partia polityczna nie będzie miała skąd wziąć takich pieniędzy. Pomijam już fakt, że te pieniądze oczywiście nie są i nie należą do prezesa Jarosława. To są pieniądze z naszych portfeli, które są brutalnie stamtąd wyciągane i przekierowywane jako wielki strumień pieniędzy wprost do grup wyborczych, które mają zostać przekupione. No i okej, no tutaj 20 dodatkowych miliardów, tutaj 10 dodatkowych miliardów, wcześniej 500 plus 10, kilkanaście miliardów, tutaj jakieś miliardy lecą, no wystarczy nie kraść, te pieniądze przecież biorą się z kapelusza. Otóż nie. Cóż, mimo takiej retoryki, że wystarczy nie kraść i że tak naprawdę te pieniądze od zawsze były, tylko wystarczyło je dobrze wycisnąć z Polaków, uszczelniając VAT czy robiąc inne dziwne manewry, no okazuje się jednak, że tych nowych podatków i danin lub zwiększania podatków lub znoszenia pewnych barier, które ograniczały wpływy podatkowe, robi się całkiem sporo. Podatek cyfrowy zapowiadany, wprowadzony podatek bankowy, wprowadzony podatek handlowy, który co prawda został wstrzymany przez Unię Europejską. Mamy zniesienie górnego limitu składek na ZUS, mamy test przedsiębiorcy, który ma zwalczać fikcyjną przedsiębiorczość w Polsce i mamy wiele, wiele innych drobniejszych lub większych opłat. Będzie zwiększona akcyza na alkohol, będzie zwiększona akcyza na papierosy, zostały oakcyzowane e-papierosy. Do tego mamy daninę solidarnościową i wiele innych mniejszych podatków, ale to wszystko tak naprawdę wierzchołek góry lodowej, ponieważ będą też wielkie transfery finansowe w stronę budżetu prosto z naszych kieszeni. Na przykład mają zostać oskładkowane umowy cywilnoprawne, umowy o dzieło czy umowa zlecenie również będą podlegać składkom, tak jak podlega umowa o pracę, co oczywiście znacznie zwiększy koszta pracy w Polsce. Prawdopodobnie dodatkowo czeka nas całkowita grabież pieniędzy z OFE, które również zasilą budżet państwa. Prawdopodobnie czeka nas kolejna podwyżka VAT-u, wbrew temu, co obiecywali wcześniej, że ten VAT obniżą, ponieważ VAT jest głównym źródłem finansowania wydatków państwa. Co jeszcze? Trudno mi przewidzieć kreatywność rządu, skoro są w stanie wymyślić to, żeby opodatkować platformy cyfrowe, na których ludzie teraz oglądają filmy i seriale, jest prawdopodobnie nieskończona. Będą wymyślać nowe podatki, mniejsze, większe, będą podwyższać stare, będą uszczelniać ten system, czyli tak naprawdę wyciskać z nas wszystkie możliwe pieniądze, dopóki ten budżet jakoś nie będzie się bilansował, co będzie trudne, bo jednak wydatki rosną w gargantuicznym, zastraszającym tempie. Chociaż wszyscy dookoła o tym trąbią, to tak mam wrażenie, że mało kto załapał, jaki to jest gambit doskonały w wykonaniu PiSu i to, że wprowadził nową modę do polityki. Czegoś takiego jeszcze nie spotkałem, nie słyszałem o tym, że bezpośrednio transferować pieniądze do konkretnych grup, które chcemy przekupić tuż przed wyborami. Jest to coś nowego, genialnego, jednocześnie przerażającego, ponieważ prawdopodobnie sprawi, że PiS będzie u władzy jeszcze bardzo, bardzo długo. Chciałbym podziękować wszystkim patronom, dzięki którym ten kanał wciąż dycha i mam nadzieję, że dołączycie do tego zacnego grona. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już wkrótce. Na razie, cześć!